Niech no pan pokaże. Kogo tu mamy?
O, do wyboru.
A do wyborów?
Do wyboru.
Tu jest jeden tylko kandydat do wyborów.
Jeden tylko jest ten.
Jeden tylko, tak.
Ten, tak, ten, a to zobaczę.
A to resztę to niech się uczy od starych ludzi.
Tylko jest jeden.
Tak, to jest sprawiedliwy. Tak bym powiedziała.
A to to szkoda.
No a jeżeli wygra wybory Donald Tusk, no...
Nie.
Ale nie.
Nie, nie, w żadnym wypadku, w żadnym wypadku.
Niech pan tego, a pan dzieci ma?
Ja mam dwóch synów.
No i daje?
Kto daje, co?
No, rząd ten?
Chociaż trochę też się zawiodłam na PiSie.
Panu?
A, że na dzieci?
No.
No ale to, wie pani, no najpierw z tych podatków zabierze, a potem daje, no to przecież nie ma, że swoje daje.
A jak ja mnie podatku...
Panie, co pan to gada? Komu pan to wciska? I kłamie ludzi, i kłamie, i kłamie, i był już, i kłamie, i kłamie. Czego kłamie?
Ale to znowu on mówi, że to ci z PiSu kłamią, tak mówi.
Nie, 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 nie.
Nawet by się wstydził na takiego człowieka kłamać.
Czyli Donald Tusk nie ma tu szans w Końskich.
Co? Co? Chyba by dostał lanie tu jeszcze.
Co, może będziemy do Helgi na szparagi jeździć, co?
Nie są trzy porządne, to ja bym mu dał.
No. Tu się nawet nie pokazuje.
A jakby przyjechał tu do... No bo on jeździ teraz po Polsce, może właśnie...
Potrzebujemy go.
A po co nam tu potrzebny?
No ale może jakby przyjechał, wytłumaczył, co by chciał.
Co nam będzie tłumaczył? Już nam tłumaczył 8 lat.
No, tłumaczył.
Słyszy pani, mówi ten pan, że najprzód, że PiS zabiera, a później z podatków daje. Gdzie?
No bo, nie, no bo skąd te pieniądze się biorą, no?
Skąd? Rząd wie. Aby był rząd dobry, taki Bogu dzięki, sprawiedliwy.
No ale...
Super.
A tu daje wszystkim ludziom. Wspomaga. Ile nam dali?
No.
Ile nam dali?
Kombinatorzy.